Do wykonania izolacji i uszczelnienia połączenia okna z murem zastosujemy produkty wchodzące w skład systemu szczelnego montażu Soudal Window System. Superelastyczną piankę Flexifoam, wewnętrzną paroszczelną taśmę SWS Alu Plus Inside oraz zewnętrzną paroprzepuszczalną taśmę SWS Basic Plus UV Outside. Przed rozpoczęciem montażu stolarki należy wyrównać ościeża okienne, na przykład zaprawą murarską. Uzyskamy w ten sposób równą powierzchnię, do której taśmy będą szczelnie przylegać. Zaczynamy od montażu taśmy na wewnętrznej stronie ramy okna. Zdejmujemy zabezpieczenie z węższego paska klejącego. Taśmę kleimy po zewnętrznym obwodzie ramy. W każdym z narożników odcinamy taśmę, pozostawiając naddatki o długości odpowiadającej szerokości taśmy. Nie usuwamy z nich zabezpieczenia kleju. Chronimy w ten sposób klej przed zabrudzeniem. Dolną część ramy uzbroimy w taśmę po zamontowaniu okna w otworze. W przypadku taśmy z paskiem kleju butylowego SWS Universal Inside w narożnikach wykonujemy zakład o szerokości szczeliny dylatacyjnej, dodając 15 mm. Podobnie postępujemy w przypadku taśmy zewnętrznej z paskiem kleju butylowego SWS Universal Outside, pamiętając, że prawidłowy zakład uzyskamy sklejając taśmę w narożniku na szerokość danej taśmy. Pora na montaż okna. Odkurzamy ościeża, a ościeżnicę zabezpieczamy taśmą malarską, by przyklejona już taśma wewnętrzna nie została zerwana w trakcie osadzania okna. Okno należy zamontować mechanicznie zgodnie z instrukcją producenta stolarki, np. na kotwy lub dyble. Do wypoziomowania okna i ustawienia szczeliny dylatacyjnej między ościeżnicą a murem używamy specjalnych klinów. Szerokość szczeliny nie powinna być większa niż 30 mm. Szczelinę dylatacyjną wypełnimy pianką poliuretanową, która pełni funkcję izolatora termicznego i akustycznego. Przed wypełnieniem szczeliny pianką ościeża zwilżamy wodą, również zimą, ale tylko przy dodatniej temperaturze. Przed aplikacją pianki usuwamy pasek zabezpieczający klej. Piankę należy wymieszać przed użyciem. Flexifoam to elastyczna pianka o bardzo wysokich parametrach izolacyjności termicznej i akustycznej. Piankę aplikujemy w szczelinie dylatacyjnej równomiernie od dołu do góry, wypuszczając warkocz o szerokości około 30 mm na głębokość nie większą niż 70 mm.
W przypadku głębszych szczelin piankę aplikujemy w dwóch etapach. Po wstępnym utwardzeniu pierwszej warstwy, czyli po 20-50 minutach, wypuszczamy drugą warstwę. Pamiętajmy o ponownym zwilżeniu powierzchni wodą przed aplikacją. Po całkowitym utwardzeniu pianki obcinamy jej naddatki. Pianki nie należy odrywać ani ugniatać, to pogarsza parametry izolacyjności termicznej. Odcięcie pianki wzdłuż lica ścian zapewnia właściwe przyleganie taśmy do płaszczyzny muru. Kolejny etap to wyklejenie taśm SWS w otworze okiennym. Aby poprawić przyczepność taśm do podłoża, stosujemy preparat gruntujący SWS Spray Primer. Pamiętajmy o usunięciu wcześniej przyklejonych taśm malarskich. Podczas wyklejania taśma musi swobodnie przylegać do muru na całej szerokości, nie może być naciągnięta. Ściągamy ochronę z paska kleju. Podczas układania taśmy tworzymy fałdę kompensacyjną, która zabezpiecza pęknięcia w złączu okiennym powstałe na skutek ruchomości stolarki. Pozostawione w narożnikach naddatki taśmy nakładamy na siebie, by uzyskać szczelne połączenie. Następnie montujemy taśmę na dolnej części ramy okna. Pamiętajmy, że tu będzie zainstalowany parapet, dlatego taśmę należy wykleić na listwie podparapetowej, dbając jednocześnie o szczelność. Nie zapomnijmy o zakryciu taśmą paroszczelną łączników mechanicznych. Przed przyklejeniem taśmy zewnętrznej do muru ponownie stosujemy SWS Spray Primer, wyposażony w regulowaną dyszę kierunkową, która umożliwia rozpylenie produktu zarówno w płaszczyźnie pionowej, jak i poziomej. Zewnętrzna taśma paroprzepuszczalna SWS Basic Plus UV chroni warstwę pianki poliuretanowej przed oddziaływaniem czynników atmosferycznych, w tym przed promieniowaniem UV. Odprowadza też na zewnątrz ewentualną wilgoć z warstwy izolacji termicznej. Wyklejanie rozpoczynamy od dolnej taśmy. Pionowe taśmy powinny zachodzić na taśmę dolną. W miejscu łączenia taśm na listwie podparapetowej dociskamy pionową taśmę, dbając o szczelność połączenia. Taśmę górną naklejamy na taśmy pionowe. W ten sposób zabezpieczamy szczelinę dylatacyjną przed ewentualnym zaciekaniem wody opadowej. Czas na ostatnie czynności montażowe.